Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w niewielkiej pałuckiej wsi, Chomiąża Szlachecka. Za mną potężna, kilkusetletnia lipa. Ostatnio krąży po tej okolicy sensacyjna wiadomość. Podobno pod tą właśnie lipą pisywał swoje fraszki Jan Kochanowski. I tu prawdziwa sensacja. Słynna fraszka pod tytułem Na lipę powstała właśnie tutaj, a nie w Czarnolesie. Potwierdzają to zdecydowanie w miejscowym kościołku dokumenty. Fakt ten potwierdza również proboszcz tutejszej parafii. Pikanterii całej sprawie dodaje fakt, że miejscowe pochodzenie tego utworu potwierdzają zarówno syn, jak i córka proboszcza. Na strychu tutejszego pałacu odnaleziono dwa rękopisy, pierwotna wersja fraszki Na lipę i drugi nieznany nam tekst fraszki Człowiek upadły, oba opatrzone autentycznym podpisem Jana z Czarnolasu i ocenzurowanym wówczas przez pradziadka ojca dyrektora księdza Rudzyka iśmościa Mochera ze wsi Berety Małe. Pozwolą Państwo, że przeczytam Państwu tekst tych fraszek. Na lipę. Gościu zmęczony, gościu znużony, jeśli zawitasz kiedyś w te strony bez swojej żony i przy tym będziesz bardzo wkurwiony, weź wino, fajki, ze dwa kondony, gościu, siądź pod tą lipą, zupełnie z obcą pipą. I w blasku słońca czy księżyca swym ciałem niech ona cię zachwyca, a gdy już minie upojna chwila, wypatruj wrony, czajki lub gila, żaby, jaszczurki albo też żuka, niech on zużyte gumy poszuka. Ty zaś w tym wszystkim zauroczony wracaj czym prędzej do swojej żony. I druga fraszka Człowiek upadły. W Chomiąży Szlacheckiej u Rycha Kiliana wali piwo, wino i gorzałkę od rana. Nawet psy chodzą tu na wolone, mimo że wcale nie piją one, a skutki tego walenia są nie do ocenienia. Na przykład pewien Włodasz z tej racji, gość, co nie ufał grawitacji, wracając niegdyś od grzecha, miał chłop takiego pecha, że legł na glebę jak decha. I jeszcze jedna ciekawostka. A kiedy Kochanowski, zmęczony pisaniem, paląc fajkę i pijąc wino, niekiedy siadał pod tą lipą i zabawiał się dość frywolnie z taką miejscową pipą. Dla wiadomości pałuckich z Chomiąży Szlacheckiej Max Kolanko.